Hejka kochani, ja jestem Iza i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie na moim kanale. Będzie to, słuchajcie, coś absolutnie nowego, nigdy wcześniej takiego filmu nie nagrywałam, a to, słuchajcie, dlatego, że w ostatnim czasie jestem bardzo mocno uzależniona od anglojęzycznego BookTube'a i tam właśnie natrafiłam na kanał dziewczyny, która swego czasu zaczęła nagrywać serię o treści czytam jeden gatunek literacki przykładowo przez tydzień i stwierdziłam, że bardzo chciałabym coś takiego dla was nagrać i zobaczyć, na jakie wybory czytelnicze trafię tym razem. Dlatego na pierwszy rzut oka wybrałam fantastykę, czyli taką chyba oczywistość, jeśli chodzi o mnie, dlatego że po pierwsze, zawsze kiedy dostaję pytania o ukochany gatunek, to zawsze gdzieś tam mówię, że to jest fantastyka, a po drugie w najbliższym czasie będę miała okazję uczestniczyć w jednym z największych wydarzeń tego typu w Polsce związanych z fantastyką jako twórca internetowy, dlatego bardzo Was zachęcam, żebyście zostali ze mną w tym filmie, bo później będę Wam o tym troszeczkę szerzej opowiadać. A tymczasem, słuchajcie, przechodzimy do wybierania mi książek, dlatego że będę wybierała je po kolei, czyli najpierw pierwszą, kiedy uda mi się skończyć pierwszą, no to będę wybierała wszystkie kolejne. Stwierdziłam, że na pierwszy rzut pójdzie Północna granica Feliksa Kresa, czyli pierwszy tom Księgi Całości. Jeżeli w trakcie tego filmu będę mówić, że autor nazywa się Filip, to przepraszam bardzo, ale po prostu w mojej głowie pan Kres ma na imię Filip, a nie Felix. I tutaj, słuchajcie, wiem, że dużo osób mówiło mi, że warto jest zacząć na przykład od drugiego tomu, bo ciekawostka, tą serię można czytać niezależnie, można czytać te tomy nie po kolei, ale ja stwierdziłam, że po pierwsze bardzo nie lubię zaczynać czegoś od środka, dlatego zacznę sobie właśnie od tomu pierwszego, a po drugie dlatego, że mimo tego, że drugi tom jest bardziej w mojej tematyce, bo jest to tematyka taka stricte piracka, tutaj mamy bardziej tematykę rycerską, to stwierdziłam, że mam ochotę na taką troszeczkę, nie chcę powiedzieć stricte skierowaną na mężczyzn fantastykę, ale po prostu właśnie na tą tematykę. Wiecie, oczywiście przyjdzie pora też na inne książki, dlatego na razie skupiam się na tej. Wzięłam ją też sobie z tego względu, że jest dosyć króciutka, a bardzo chciałabym zacząć coś, co jest nieco odmienne od tej fantastyki, którą ja zazwyczaj wybieram. Dlatego najpierw zabieram się za Północną granicę, a moje następne wybory czytelnicze wyjdą w trakcie.
Przychodzę do Was z update'em czytelniczym, dlatego że jestem idealnie w połowie północnej granicy i zaczęłam część drugą, czyli czas przesunięcia. Słuchajcie, nie mam słów na to, co dzieje się w tej książce. Bo z jednej strony to jest kompletnie coś innego niż ja czytam normalnie. Zazwyczaj czytam, wiecie, taką fantastykę, w której naprawdę dużo się dzieje, w której ja zazwyczaj doceniam bardzo kreację świata, ale też bardzo lubię utożsamić się z bohaterami i bardzo lubię gdzieś tam mieć bohatera, którego jestem w stanie się trzymać. Tutaj jest kompletnie, kompletnie inaczej. Dostałam jakiś czas temu komentarz, że Felix Kress w swoich książkach jest poniekąd takim rzemieślnikiem, takim twórcą i że ma świetny warsztat pisarski. I słuchajcie, chapeau bas dla autora. Ja dostałam od tej książki do tej pory mniej więcej to, czego się spodziewałam. A spodziewałam się tego, że tutaj raczej skupimy się na świecie, na wydarzeniach i pójdziemy w taką bardziej militarno-strategiczną stronę, aniżeli będziemy się skupiać na samych bohaterach i na ich relacjach, bo tego tutaj praktycznie rzecz biorąc nie ma. Ale jakimś dziwnym trafem, mimo tego, że nie buduje nam się tutaj bohaterów, nie buduje nam się tutaj relacji i ich charakterów, to gdzieś tam ja czuję do nich ogromne takie przywiązanie, ja jestem w stanie ich odróżnić i uważam, że każdy z nich jest coś warty i zaczęłam od razu mówić o książce i nawet Wam nie powiedziałam, o czym jest. Przeczytam Wam sam początek i wytłumaczę Wam mniej więcej, o co tutaj chodzi. Na początku była szerń. Objęła we władanie świat i tchnęła inteligencję w trzy gatunki: ludzi, koty i sępy, a potem z nad bezmiarów nadciągnął Aller i stworzył własne rozumne istoty. Rozpoczęła się wojna potęg, która trwa do dziś. Ogólnie w tym świecie nam tutaj przedstawionym istnieją kraje, które powstały właśnie poprzez tą szerń, o której się tutaj wspomina, i w pewnym momencie pojawił się Aller i stworzył bezmiar. Bezmiar, w którym powstają istoty bardzo skrajnie odmienne od ludzi, istoty wrogie ludziom i w pewnym momencie dochodzi do przesunięcia się tej tytułowej północnej granicy, czyli granicy między Alerem i Szernią. Ta granica z niewiadomych przyczyn się przesuwa, a z racji tego, że mieszkańcy Aleru, czyli te stwory, nie mogą zbyt długo przebywać poza granicami miejsca, w którym zostały stworzone, to przesunięcie tej granicy umożliwia im napadanie właśnie na pobliskie wioski, jakieś właśnie miejsca strategiczne i właśnie w tamtym miejscu dzieje się tak naprawdę cała akcja.
Bo tutaj Felix Kress nie tworzy nam w całości takiego ultra skomplikowanego świata, tylko czuć, że ten tom jest dopiero tak naprawdę zalążkiem w kreacji czegoś dużo, dużo większego. On na razie tłumaczy nam to, co dzieje się w tym jednym konkretnym miejscu i na razie nie wychodzi poza obszary reszty tego świata. To, co mi się tutaj niezwykle podoba, to to, że jeden raz w tej książce zostało wspomniane pewne wydarzenie, w którym ludzie musieli odpierać ataki piratów i górskich rozbójników. I tak się składa, że kolejny tom, czyli tom drugi, opowiada o piratach, a tom trzeci oraz tom czwarty opowiada o górskich rozbójnikach. Dlatego bardzo mi się podoba właśnie takie mrugnięcie okiem do czytelnika i danie mu znać, że w tym kierunku coś będzie więcej się działo. I powiem Wam, że jestem pełna podziwu, bo mimo tego, że to nie jest kompletnie literatura mojego typu, którą ja zazwyczaj czytam, to czuję, że naprawdę czytam bardzo wartościową książkę. Czuję, że ta książka może być świetna przykładowo, jeżeli szukacie prezentu dla jakichś męskich członków swojej rodziny, jeżeli chcielibyście na przykład sprawić jakiś prezent. Dodatkowo dla osób, które na przykład w szkole lubiły uczyć się historii. Jeżeli lubiliście uczyć się właśnie o rycerzach, to tutaj na przykład nie ma stricte takich elementów fantastycznych, które aż tak bardzo odznaczają tę książkę, dlatego że oprócz tego, że dzięki właśnie Szerni, między innymi koty służą jako zwiadowcy na wojnie i potrafią mówić ludzką mową, i właśnie Alerczykom, dobrze powiedziałam, Alerczykom, którzy są właśnie tymi dziwnymi stworami i tej niewytłumaczalnie przesuwającej się granicy, tutaj za bardzo innych elementów fantastycznych nie ma, więc równie dobrze moglibyśmy potraktować to jak jedną wielką książkę o planowaniu bitew. Tutaj jest w ogóle bardzo dużo takich bitew i różnych starć, takich stricte wojskowych, więc jeżeli Was to jara, mnie na przykład jara i w tym momencie mam ochotę zrobić sobie rewatch całego Władcy Pierścieni i całego Hobbita, bo dosłownie te sceny są naprawdę, naprawdę wybitne. Jestem, słuchajcie, naprawdę, naprawdę pozytywnie zaskoczona. I może to nie jest 5 gwiazdek, bo ja dla 5 gwiazdek potrzebuję jednak czegoś więcej, ale mam wrażenie, że całościowo, jeżeli dalej to tak pójdzie, to cała ta seria może mieć bardzo duży potencjał na ulubieńca. I w sumie ja w ostatnim filmie mówiłam, że to jest moje 5 stars predictions. Cała ta seria. Więc nawet jeżeli ten pierwszy tom nie będzie pięciogwiazdkowy, to czuję, że cała seria ma bardzo duży potencjał i powiem Wam, że gdybym miała tą książkę do czegoś porównywać, to ciężko by mi było, aczkolwiek mniej więcej podobnie czytało mi się Dune. To jest mniej więcej ten sam kaliber w kwestii, wiecie, złożoności języka, ale no świetna jest ta książka.
Nie wiem, co mam Wam jeszcze o niej powiedzieć, bo po prostu prawdopodobnie jak ją skończę, to niewiele więcej będę miała do powiedzenia, bo ona jest bardzo stała i to mi się też bardzo w niej podoba, że jest bardzo równa i dlatego tak dobrze się ją czyta. Więc jeżeli mieliście okazję już ją czytać, to dajcie znać, jak kolejne tomy. Jeśli nie, no to bardzo Was zachęcam, żeby się zainteresować tą książką. Jak skończę live'a, bo niedługo rozpoczynam live'a z Winidia, to będę wybierała sobie kolejną książkę, bo mam w planie na pewno dzisiaj jeszcze skończyć właśnie Północną Granicę. Jeśli słyszycie zawodzenie psów i inne dźwięki matki natury, to z jednej strony bardzo Was przepraszam, ale po prostu jestem w okresie działkowym w tym momencie. Przyjechałam dosłownie na parę godzin, żeby sobie troszeczkę odpocząć na słońcu i właśnie przyjść sobie nad rzekę, co zresztą zaraz będę Wam pokazywać. Ale słuchajcie, przyszła pora na ogłoszenia parafialne. O książkach opowiem Wam za sekundę, ale myślę, że tutaj w końcu mogę zdradzić to, na co prawdopodobnie większość z Was czekała w tym filmie. Czyli słuchajcie, już w czerwcu będziecie mieli okazję spotkać mnie jako twórcę na wydarzeniu, jakim jest Pyrkon, czyli zlot po prostu wszystkich fanów fantastyki, od kwestii literackich, przez filmowe, komiksowe, ogólnokulturowe. Będę miała możliwość i okazję do tego, aby w paru panelach wziąć udział. Między innymi będzie to panel z Anną i Martą z Bestsellerek, który po prostu jest dla mnie bardzo dużym wyróżnieniem. Nie będę Wam tutaj więcej zdradzała, oczywiście zachęcam Was do zajrzenia sobie na stronę Pyrkonu. Tam będziecie mieli wszystkich gości, między innymi Dimitri Glukowski i Wiktoria Schwab. Tutaj myślę, że naprawdę bardzo takie chodliwe nazwiska, które mogą Was zainteresować. Dlatego ja bardzo dziękuję Pyrkonowi, że w ogóle zwrócił na mnie uwagę i uznał, że jestem godna tego, aby właśnie brać w tym wydarzeniu udział jako twórca internetowy. Bardzo dziękuję jeszcze raz, mam nadzieję, że do zobaczenia. Dajcie mi znać, czy zamierzacie w tym roku wybrać się na Pyrkon. Ja nie ukrywam, że już od dłuższego czasu po prostu byłam niezwykle podekscytowana tym wszystkim, bo ukrywałam to przed Wami, nikomu o tym nie mówiłam i gdzieś tam to jest coś takiego naprawdę ogromnego i bardzo duże wyróżnienie.
No i teraz myślę, że możemy już przechodzić do książek. No i po tym ogłoszeniu w sumie już w 100% wiecie, dlaczego akurat fantastykę wybrałam sobie jako temat przewodni tego filmu. I może przejdę bezpośrednio do Północnej Granicy, którą udało mi się skończyć i więcej niż ostatnio mówiłam raczej nie dodam, chociaż powiem Wam, że tak jak ostatnio mówiłam, że nie będzie tu smoków, tak teraz w sumie nie do końca jestem pewna. Jestem bardzo ciekawa, w którą stronę ruszy ta historia, kiedy zmienimy troszeczkę perspektywę i bohaterów. Bardzo duży potencjał widzę w kreacji świata przez Feliksa Kresa i powiem Wam, że prawdopodobnie gdyby nie to, że ja na co dzień czytam bardziej taką fantastykę YA, to możliwe, że ta książka nie zrobiłaby na mnie aż takiego wrażenia, bo wiem, że duża część osób stwierdzi, że ona jest po prostu nudna. Tutaj raczej humoru nie znajdziecie, tutaj raczej mamy taki bardzo wyraźnie zarysowany warsztat rzemieślniczy właśnie autora. No i tak naprawdę można powiedzieć, że suche fakty, ale napisane tak dobrze, że po prostu mój zmysł techniczno-estetyczny uwielbia tę książkę. Więc tak, ja wystawiłam jej 3,75 gwiazdki na Goodreadsie, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. I słuchajcie, bardzo niespodziewanie, kto rozpoznał z fragmentu filmu, ten wie. Bardzo właśnie zatęskniłam dzięki Północnej Granicy za tym takim językiem, którego używa się raczej w takim już dorosłym fantasy, czyli słuchajcie, Unexpected. Sięgnęłam po drugi tom Diuny, czyli po Mesjasza Diuny. Ta książka w ogóle strasznie skrzypi, więc ponownie Was przepraszam. Jestem w tym momencie na około 60. stronie, ale słuchajcie, muszę poświęcić tutaj chwilę na wydanie tej książki. Oprócz tego, że oczywiście ilustrował ją w środku mój ukochany artysta, malarz, czyli Wojciech Siudmak, no to jeszcze słuchajcie, no samo to wydanie tej książki jest warte grzechu. Tutaj jeśli chodzi o wydarzenia, słuchajcie, to jestem w dosyć ciężkim szoku, dlatego że mamy przeskok czasowy 12 lat między pierwszym i drugim tomem. Można powiedzieć, że to jest taki trochę tom połówka, dlatego że tutaj dzieją się takie wydarzenia, o których w ogóle byśmy nie podejrzewali, że się wydarzą, czytając pierwszy tom. I z tego, co mówiła mi Nikola, ludzie, którzy na pierwszy rzut oka wydawali się być głównymi bohaterami Diuny, na przestrzeni kolejnych tomów mogą się okazać jednak nie być <laughs> głównymi bohaterami tej historii. Dlatego ja jestem bardzo ciekawa. Właśnie zaczęłam ją sobie w tej pogoni z tym takim troszeczkę wyższym językiem, ale zaczęłam też jeszcze jedną książkę. I jest to, słuchajcie, Vespertyna, czyli książka, która od razu jak do mnie przyszła z wydawnictwa Vesper, ona niedługo też będzie miała swoją premierę. Od razu wiedziałam, że to będzie pięciogwiazdkowa pozycja i tak do tej pory obstawiam. Sam początek nie był tak angażujący, jakbym się tego spodziewała, jednakże moment, w którym dochodzi do tego takiego głównego zawiązania akcji, kartki leciały po prostu na łeb na szyję. Tutaj w skrócie Wam tylko powiem, że jest to historia Artemizji, która uczy się na mniszkę i w pewnym momencie jej klasztor, w którym się naucza, zostaje zaatakowany i ona musi uwolnić bardzo potężnego demona. I tutaj dwa pierwsze skojarzenia, jeśli chodzi o tę książkę. Po pierwsze, Artemizja bardzo przypomina mi Wednesday z rodziny Addamsów. Jest taka bardzo wycofana, mało się uśmiecha, ogólnie bardzo wiele też przeszła w dzieciństwie, bo została opętana przez demona, nie pamiętam teraz dokładnie jego nazwy, ale był on związany z ogniem i z dymem, więc tak. I dodatkowo kolejne skojarzenie to Venom marvelowski, dlatego że tutaj właśnie nasza Artemizja zawiązuje pewną relację z demonem, którego wypuszcza i przez to on troszeczkę poniekąd siedzi w jej głowie i mówi jej, co ma robić. Ona się troszeczkę z nim wykłóca i przez to właśnie tworzą taką dosyć zabawną relację, która była właśnie w Venomie. Więc na razie, tak jak mówię, też jestem na początku, więc niewiele więcej mogę Wam tutaj powiedzieć, ale widzę potencjał na naprawdę fajną młodzieżówkę, bo to jest ogólnie literatura YA, chociaż czuję ten mrok, czuć, że to nie jest takie stricte, zwykłe, fantastyczne YA, tylko że ma w sobie właśnie ten taki wesperowski pierwiastek, więc właśnie czytam sobie te dwie książki na przemian. Wracam też niedługo do Warszawy, więc dosłownie zabiorę Was ze sobą nad rzeczkę, dosłownie na sekundkę i będziemy wracać do domu. Ostatnie klipy to są tylko klipy tego, jak wyglądam, ale chciałam Wam powiedzieć, że właśnie wychodzę na spotkanie i podoba mi się outfit. Wracam do mojej sportowo-rockowej ery. Usiadłyśmy sobie z Polą na jakimś totalnie randomowym murku, żeby otworzyć paczkę z WNS-u, <laughs> bo jest ona dosyć duża i robi mi bałagan w torebce.
No.
Okej.
Ej,
Okej, wiem, co to jest, bo to ogólnie jest paczka z okazji domowych targów książki.
Okej.
Więc większość tych książek będzie z okazji domowych targów książki, które będą od 5 do 9 maja. O tym jeszcze będę Wam zresztą mówić, więc mamy, uwaga, zakładkę i informacje o targach. Proszę bardzo.
Dla mnie to jest większa niespodzianka, bo ja nie mam pojęcia w ogóle, czy ty wybrałeś sobie.
Lopif.
Lopif.
Bestsellerek, tak.
Tak.
Dobra, teraz idzie gruba książka.
A, ja chyba wiem, z czyjego polecenia.
Wierzyliśmy jak nikt Rebeki McKay. Tak, ogólnie to jest jedyna książka V.E. Schwab, której ja nie mam u siebie.
A.
Na ten moment przynajmniej, bo zaraz wychodzi Wiedźma z bliska, więc Wiedźmę z bliska też nie mam, ale będę miała.
Mhm.
No więc Galant. I na koniec mam, będę mówić tylko o jednej.
Tam jest jeszcze więcej.
Co?
Tam jest jeszcze więcej.
A okej, słuchajcie, ja myślałam, że to są ostatnie, a to wychodzi na to, że jednak nie.
Niewidzialne życie Addie LaRue. Trzy książki i wszystkie to są te z serii reporterskiej i tu mam Tyci Państwa, Księżniczki, Bitcoiny i Kraje Wymyślone. Ogólnie bardzo cienkie to jest. Mam Co się stało w Jonestown, sekta Jima Jonesa i największe zbiorowe samobójstwo. To mi Antek polecał ogólnie i to będę miała w planie czytać.
Okej.
I pierwsza książka Agaty Romaniuk, Z miłości to współczuję.
Mam.
Opowieści z Omanu.
Nie czytałam, ale mam.
No właśnie, ja nie miałam, ale już mam.
Okej.
So many books. Ale to dobrze, bo mogę pozbyć się, słuchajcie, kartonu i mogę mieć więcej miejsca w torbie. Więc dziękuję Ci, Pola, bardzo, że tutaj mi pomogłaś.
Proszę bardzo. O kurde, to jest to.
Wow! A teraz my lecimy dalej, prawdopodobnie czytać sobie do ogrodów UW. I odzywam się do Was później. Przychodzę do Was już w czwartek, aby zakończyć tego vloga. Wczoraj praktycznie rzecz biorąc nic nie czytałam, więc pokażę Wam pokrótce i opowiem, co sądzę o tych dwóch cudownościach. A tak się składa, słuchajcie, że w tym filmie trafiłam na same absolutnie świetne książki. Myślę, że zacznę od Vespertyny, bo gdzieś tam Diuna to jest kontynuacja. Jeśli chodzi o Vespertynę, słuchajcie, to ja miałam bardzo duże nadzieje na to, żeby dać jej 5 gwiazdek, bardzo chciałam to zrobić. I tutaj Wam powiem, dlaczego tych 5 gwiazdek Vespertyna ode mnie nie dostanie, aczkolwiek wciąż uważam, że to jest naprawdę, naprawdę warta uwagi książka. Zacznijmy może od tego, że jest to literatura, którą ja już dałabym osobom w wieku lat 14, 15, dlatego że nie ma tutaj jakichś takich okrutnych scen, nie ma tutaj też romansu, o dziwo, więc mamy tutaj jednotomówkę, która jest fantastyką bez wątku romantycznego. Mamy tutaj jakiś jej zalążek, troszeczkę autorka nam mruga okiem, że coś tam by się mogło wydarzyć, no ale w finalnym rozrachunku nie ma takiego stricte wątku romantycznego. Mamy tutaj to, co Wam wcześniej mówiłam, czyli główną bohaterkę, która przypomina mi trochę Wednesday Addams, ale też nie do końca, bo w końcu dostajemy bohaterkę, która jest introwertyczką, która nie jest taka bardzo uspołeczniona, raczej woli swoje towarzystwo niż ludzkie, ale z drugiej strony, kiedy podejmuje ona decyzje związane z ratowaniem swojego życia bądź ratowaniem życia innych ludzi, to gdzieś tam zawsze pcha te swoje decyzje ku dobru innych. No i oczywiście mamy tutaj naszego upiora, który jest absolutnie moim ukochanym bohaterem tej książki, bo tak jak Wam wcześniej wspominałam, ich relacja, i to już zdążyłam utwierdzić się w tym przekonaniu, bardzo przypomina relację Ediego Brocka i Venoma z marvelowskiego filmu.
Dlatego, że upiór jest bardzo taki sarkastyczny, kąśliwy, bardzo często docina naszej głównej bohaterce i dzięki temu, że on tak naprawdę cały czas jest z nią, bo siedzi w jej głowie, między nimi buduje się naprawdę bardzo fajna relacja. Podoba mi się również to, że na każdym etapie tej książki nasza główna bohaterka, mimo tego, że właśnie jest introwertyczna, to gdzieś tam spotyka ludzi, którzy w jakiś sposób, jak taka dziwna grupa, zaczynają do niej pasować i gdzieś tam na każdym etapie starają się jej pomagać. Żałuję jedynie, że w tej książce nie było takiego właśnie wow, które sprawiłoby, że ja tej książce dam 5 gwiazdek. Nie zmienia to faktu, słuchajcie, że wszyscy, którzy na przykład są fanami filmów o polowaniach na czarownice, o klasztorach, o zakonach, przykładowo bardzo skojarzyła mi się ta książka z filmem Zakonnica, ale nie pod względem tych wszystkich horrorowych aspektów, tylko właśnie tego, że mamy tutaj zakonnice, w większości imiona, które występują w tej książce, tak mi się przynajmniej wydaje, to są realnie imiona świętych. Mówi się tutaj o świętych relikwiach, o jakichś tam historycznych wydarzeniach. Nie ma tutaj wjazdu takiego stricte na jakąś konkretną religię, po prostu mówi się tutaj o klasztorach, o zakonach jako takich. Więc jeżeli te tematy w jakiś sposób Was jarają, no to myślę, że zdecydowanie jest to książka, która rozpoczyna tak naprawdę troszeczkę tego typu temat, bo w większości jednak te książki właśnie z literatury młodzieżowej, fantastycznej to zazwyczaj są, wiecie, jakieś elfy, jakieś wróżki i jakieś takie bardziej, wiecie, mniej brudne tematy, a tutaj jednak, wiecie, te takie szare, klasztorne mury, no to to jest coś, co bardzo mi osobiście odpowiadało. Mówię, jedynie tutaj brakowało mi takiego wow, co sprawiłoby, że ja tej książce dam 5 gwiazdek, co nie zmienia faktu, że ja dałam jej 4,75 na Goodreadsie, bo absolutnie jestem zachwycona konceptem, zachwycona ogólnie założeniem i tym, w jaki sposób został tutaj właśnie wykorzystany ten motyw, o którym wspominałam. A jeśli chodzi o drugi tom Diuny, to tutaj, słuchajcie, równie ogromne zaskoczenie. Na początku, kiedy tą książkę zaczynałam, miałam troszeczkę takie mieszane uczucia, dlatego że absolutnie dzieje się tutaj coś, czego nie spodziewałabym się po pierwszym tomie. Z początku miałam wrażenie, że jest to troszeczkę odklejone, że troszeczkę nie pasuje mi to do konceptu tego, co wydarzyło się w poprzednim tomie. Jednakże im dalej w las, tym więcej się tutaj działo i mimo tego, że samego takiego mięsa, można powiedzieć, jest tutaj dosyć niewiele i ogólnie tych wydarzeń nie jest jakoś tak bardzo dużo, to jest to przeplatane tymi wszystkimi wątkami dotyczącymi religii, polityki, ekonomii i tak dalej, ale w tak zawiły i w tak ciekawy sposób, że ja naprawdę byłam bardzo zaangażowana w ten drugi tom.
I słuchajcie, to, w jaki sposób on obraca nam tak naprawdę akcję całej Diuny o 180 stopni, sprawia po prostu, że ja bardzo, bardzo chcę już sięgnąć po trzeci tom. Kończy się to tak, że ja absolutnie nie wiem, czego się spodziewać, zwłaszcza że wczoraj wyszedł zwiastun do drugiego filmu i gdybym miała obstawiać, powiedziałabym, że będzie on na podstawie drugiej połowy pierwszego tomu, ewentualnie zakończymy początkiem drugiego tomu. Jestem ciekawa, jak to rozwiążą, aczkolwiek Duna po raz kolejny ma szansę na bycie moją kolejną ulubioną serią. Tak samo zresztą jak Księga Całości, o której mówiłam Wam na początku tego filmu. I powiem Wam, że po tych wszystkich książkach fantastycznych, które przeczytałam w tym filmie, mam przeczucie, że idę w dobrą stronę, jeśli chodzi o dobre książki fantastyczne i że to jest ten czas, gdzie mam ochotę właśnie sięgać po jakieś takie większe światy. Między innymi teraz chodzi za mną cała seria Petera Bretta, czyli Malowany Człowiek, Pustynna Włócznia i tak dalej, i tak dalej. Niedługo też wychodzą kolejne tomy. Dlatego też ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli ten koncept w ogóle czytania jednego gatunku przez cały film Wam się spodobał, to dajcie mi znać, po jaki gatunek sięgnąć w następnej kolejności. A ja zapraszam Was do kolejnych filmów. Do zobaczenia.